Infrastructure linked to last month's attack on tourists in Indian-controlled Kashmir. The conclave to select a new pope at the Vatican starts today.
Sat Sri Akal, witajcie kochani. Dzisiaj rozpoczęła się wojna yy, między Indiami a Pakistanem, a dokładnie rzecz biorąc Indie zaatakowały Pakistan w odwecie za terrorystyczny atak Pakistanu yy, na Kaszmir. No, nie wiadomo, jak to się rozwinie. Na razie niby yy, zestrzelono, w sensie wystrzelono yy, w miejsce pobytu tych terrorystów, których oskarżono, że tak powiem, za ten atak terrorystyczny w Kaszmirze. Kaszmir to jest jeden ze stanów Indii, tak. I <laughs> że wiecie, ja nie mam jakiejś wielkiej wiedzy, więc na tym nie pobiegajcie. Ale dzisiaj rano właśnie koleżanka napisała na tej grupie polsko-indyjskiej. No i gadałam z moim mężem i to jest takie, wiecie, Polska, Indie i Pakistan oraz Indie i Chiny mają takie napięte stosunki od lat. Grożą sobie, grożą sobie, a szczególnie właśnie Indie i Pakistan, ale nigdy do tej pory nie przekroczono tej linii. No teraz zobaczymy, jak to pójdzie, bo jest wojna, ale co dalej, no to zobaczymy, no bo może być tak, że jakby uznają, że to jest atak na tych terrorystów i może to się jeszcze rozejdzie po kościach, taką ja mam nadzieję, a może to się przerożyć w zbrojny konflikt między krajami. No to nie za bardzo nam się podoba oczywiście, ponieważ najbliżej Pakistanu jest Pendżab, czyli stan mojego męża, czyli tam, gdzie mieszka cała jego rodzina. No, yy, ja się pytałam, jak daleko mieszkają teście od granicy. No to jest tylko tysiąc kilometrów, to nie jest dużo, szczególnie na odległości indyjskie, więc no, stosunkowo blisko. Jak widzicie, ja nie mogę też oddychać, teraz się właśnie nos mi całkiem zatkał i nie mogę mówić, więc to nie jest wzruszenie sytuacji, tylko po prostu od tego. No jestem y, zaskoczona, bo takie, wszyscy są zaskoczeni w sumie, bo takie było psioczenie, przecieczenie a przez lata. Teraz oczywiście jak y, obwijano Pakistan o ten atak terrorystyczny, to było większe, że tak powiem, psioczenie, ale nikt nie spodziewał się, że coś z tego wyjdzie. A tu proszę, o pierwszej w nocy szczelili, no, wystrzelili missile, czyli bombę, tak, rakietę. No w każdym bądź razie zobaczymy, jak to się rozwinie. Nie taki miałam plan na dzisiejszy filmik. Moment. W planie były przygotowania do weekendu, czyli chciałam, chcę dzisiaj się przedstawić sąsiadom, napisać jakieś liściki, dać może te indyjskie słodycze, które kupiliśmy wczoraj. Yy, wiecie, takie jakieś miłe wrażenie, zanim yy, zburzymy im spokój weekendowy yy, remontem. No ale powiem wam, że jak to konflikt się rozwinie, no to moja indyjska ekipa będzie miała średnie humory, yy, żeby remontować, więc nie wiem, jak to wyjdzie. No, nie wiem, nie, ciężko powiedzieć, wojna już, jest napisane wszędzie, że jest wojna się zaczęła, ale nie ma jeszcze wiadomości, co to znaczy dla nas, nie? Czy to będzie jakieś takie wysyłanie pocisków między krajami, chyba trafił, czy jednak, wiecie, bo to nie było w, w y, jakiś rządowy budynek czy coś, to był w, prywatny budynek, to co Indie wystrzeliły, niby tam są jakieś ofiary. Podobno też czytałam, że na granicy indyjskiej Pakistan coś tam trzech żołnierzy zabił, ranił czy coś. Powiem wam, że ja nie umiem się odnaleźć na razie w tych wiadomościach, jest bardzo chaotycznie, więc yy, wiem tylko tyle, że właśnie mój mąż z tych indyjskich newsów dowiedział się, że to, gdzie Indie strzeliły, to jest tam, gdzie przewidywany jest pobyt tych terrorystów, którzy yy, był ten atak terrorystyczny w Kaszmirze. Yy, wiecie pewnie o tym trochę więcej ode mnie, bo ja tylko wiem, że, że był, że było dużo, dwadzieścia sześć chyba ofiar, no, że, yy, no, że, że naprawdę taki, no wiecie, jak te, są te ataki terrorystyczne, wstrząsają całym krajem. Z Kaszmiru to znam tylko, yy, wiem, że ten mąż yy, Sylwii, tak, z tego kanału Sylwii jest, yy, ten od, od śmietanki, jak mu tam na imię było, teraz nie pamiętam akurat, Bo, Meru? No, że Meru jest stamtąd. Widziałam u niego posty na ten temat, yy, też właśnie, że o tym ataku terrorystycznym, więc wiecie, to są takie, no ciężkie tematy, ale wiecie, no tutaj w Europie też mamy i wszędzie na świecie są niestety już teraz te ataki terrorystyczne. Yy, I ja mówię, że wiecie, nie można winić za to kraju, no bo ci idioci są wszędzie, ci terroryści, i to są grupy międzynarodowe, i to, że są lokalizowane w jakimś kraju, to znaczy, że kraj za to odpowiada. Więc miejmy nadzieję, że tak do tego podejdą, że yy, wiecie, to jest walka z terroryzmem, z tą grupą terrorystyczną, a nie z Pakistanem, bo niepotrzebna nam jest wojna tak blisko domu rodziny, więc no, zobaczymy. Dobra, muszę kończyć, bo nie mogę nawet gadać, bo nie mogę oddychać. Na razie.
Witam Was po południu, po pracy. Jestem już w domu, właśnie zrobiłam atę, będę robić ruti. Dzieci się przebierają. Nie wiem, czy będziemy coś robić. Chciałabym zrobić muffinki Yy, ciasto brazylijskie, czyli marchewkowe, yy, w sensie, ale dać je w muffinkach i chciałam dać je sąsiadom nowym, żebyśmy się przywitali, zanim zrobimy hałas w weekend. Wiecie, żeby to nie było takie przeprosiny po, tylko bardziej takie przedstawienie się i poproszenie o zgodę przed. Dzisiaj jest środa, więc nie chcę też robić tylko jutro. Chciałam to zrobić dzisiaj, bo jutro z kolei będzie, wiecie, już blisko weekendu, w sumie jeden dzień wcześniej niż y, kuzyn przyjedzie, bo on ma w piątek być. Nie wiem, czy w piątek coś będą robić, czy tylko oglądać, planować i tak dalej. Chyba tak, a w sobotę będą chyba robić hałasy, ale wiecie, o co chodzi. Nie chcę, żeby to było takie wredne. Chcę, żebyśmy byli dobrymi, miłymi, nowymi sąsiadami. Ale nie wiem, czy to wyjdzie. Yy, chcę te listy napisać. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie robię roti.
Miałam już iść do łóżka, ale przypomniało mi się, że chciałam wam opowiedzieć trochę o naszych nowych sąsiadach. Byliśmy przedstawić się. Kurde. Po pierwsze tak. Nie, nie zrobiłam listu. Nie, nie zrobiłam yy, pojemniczków z, z indyjskimi słodyczami. Nie, upiekłam muffinek. Nic nie zrobiłam. Po prostu zapukaliśmy do drzwi i się przedstawiliśmy. I powiem wam, że dobrze, że nic nie zrobiłam, bo bym się czuła jak idiota. W sensie, dobra, zapukaliśmy na lewo. W sensie, jak patrzę od zewnątrz na lewo, tak? Oni tam krócej mieszkają. Otworzył koleś z takim znakiem zapytania na twarzy. No i mówię, że właśnie się e, kupiliśmy dom po waszej prawej stronie i e, planujemy remont i mam nadzieję, że nie będziemy wam przeszkadzać. E, e, z góry przepraszamy za hałas i tak dalej. Mam na imię Marta, to jest też inne, bo można niego mówić Tom i tak dalej. No i tak patrzę, okej, nie ma sprawy, nie ma sprawy. Ej, zapomniałam jego imię. Jack? Jego żona to jest Lo- Lori, ale nawet jej nie zawołał, żebyśmy się poznali czy coś. Tylko mówię, moja żona tam yy, Lori i coś tam. Jack, kurde, teraz... <coughs> Nie wiem, ja nie mam pamięci do imion. Ale mówiłam do mojego męża, że musimy sobie od razu zapisać właśnie, żeby pamiętać. Tak, wiecie, bo to jednak na dłuższy okres ci sąsiedzi będą. I wypadałoby. Muszę się zapytać, bo jak chcę kolejny raz go zobaczyć, to chcę powiedzieć tam cześć yy, yy, i imię, żeby wejść sobie utrwalić. O Boże, mi to zatyka się tak, że nie mogę mówić, więc sorry bardzo. W każdym bądź razie, yy, no i tak, okej, nie ma sprawy, nic nie szkodzi, to coś tam mówi, że jak co, to dajcie znać, yy, zapukajcie, to żeby nas uciszyć. Jakbyście mieli dzieci, które chciałyby iść spać, czy coś, będziemy za głośno, nie mamy dzieci. No i tyle, koniec.
Dobra, poszliśmy do tych drugich sąsiadów. No i tam jest babka, za miesiąc kończy pięćdziesiąt lat, Lisa. Mówi, że jej córka wyprowadziła do Londynu się i jest sama w sobie tam. Nie ma problemu z hałasem, fajnie, że tutaj... Ona taka bardziej, tam spędziliśmy dłużej. No dobra, dziesięć piętnaście minut gadaliśmy. Hałas mówi, że nie... O, hałas mówi, że nie będzie jej przeszkadzać. Mówi, że mamy też małe, dwoje małych dzieci i no, <laughs> różnie to z nimi, u nich bywa z tym poziomem głośności. No mówię, nie martwcie się, byłam tam, wiem jak jest. No, więc yy, powiedziała, że coś... Aha, aha, gadaliśmy o tym, że tam takie są te krzaki, nie, i tak dalej. To mówi, że, yy, że, tak, że kiedyś tam był trawnik, ale właściciele ci, co mieszkali tam, gdzie my teraz mieszkamy, nie podobało się, że dzieci się tam były na tym trawniku piłką i tak dalej, no i yy, posiali te krzaki, co są. Jest tam taka ścieżynka jakby do autobusu, czy do przystanku autobusowego, który nikt nie jechał i ona właśnie powiedziała, że za miesiąc mam pięćdziesiąt, mieszkam tu od dziesiątego roku życia yy, i yy, nigdy tu żaden autobus nie jechał. Najlepsze to, że ona mieszkała po jakby jeden dom dalej, to był jej dom rodzinny i ona się zamieszkała, że tak powiem, w drzwi w drzwi, ale tam już jej rodzice nie mieszkają, widocznie chyba nie żyją, bo tam mieszka jej przyjaciółka podobno. No, a druga przyjaciółka mieszka tam, gdzie mieszkała tam, gdzie ci nowi sąsiedzi, że w sensie ci drudzy sąsiedzi. Nie wiem, na ile mnie słyszycie, bo ja mam tak zatkany nos, że nie mogę inaczej nawet wypowiedzieć całe zdanie, że tak powiem, na jednym wdechu. W każdym bądź razie było to interesujące przeżycie. No tak ogólnie fajnie, trochę sztywno, czy w sensie, to głupio się czułam, wiecie, tak pukając do drzwi i tak dalej. Co innego jak spotkasz kogoś, wiecie, on w ogrodzie, ty w ogrodzie sobie gadacie, albo pod bramką, czy tak. Ja ogólnie mało gadam z sąsiadami, z tym, co tu mieszka George, no w sumie na początku to mąż tylko tam z nim gadał, a potem ja już też nie, teraz już tak sobie gadamy czasami, jak się widzimy, bo się już tak trochę poznaliśmy. A ci drudzy, to jest taka młodsza para, że w sensie uh, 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 młodsza para od nas, ale nie, chyba nie dużo. Pewnie mają po trzydzieści. Mają dwie, dwie dziewczynki, no już tutaj z rok mieszkają, ale z nimi to mamy takie mieszane, że tak powiem, uczucia, ponieważ yy, palą nam tutaj zielsko, marihuanę, śmierdzi nam tutaj, ale ogólnie są mili, sympatyczni, w sensie przyjmują nasze paczki i tak dalej. I ogólnie z nimi się jakoś tak, czyli gadaliśmy jakoś więcej niż cześć, cześć, ale yy, mój, to mówi z kolei, że z tym jej partnerem, chyba to nie jest nawet mąż, yy, to ten, to gadał parę razy, czy w sensie to nie miało być jakoś osądzające czy coś, tylko tak mi się powiedziało.
W sensie, no, <laughs> no to, to źle zabrzmiało w każdym bądź razie. Z jej partnerem y, gadam parę razy, to mówię, że tak y, średnio, bo no taki specyficzny facet. O, przepraszam. Jeszcze takiego jednego sąsiada to też tam czasami z nim gadał, on tam, to on z kolei właśnie zagadał do nas kiedyś tam, jakoś dwa lata temu prawie. I od tego czasu to tam, wiecie, pozdrawiamy się i tyle. A to czasem z nim więcej pogadał, tam o samochodach, o remontach gadają, bo on z kolei e, remontował ten dom i planuje sprzedać swój dom, ale jeszcze chyba nie, bo nie wystawił do sprzedaży, więc dobra, muszę kończyć, bo odlatuję przez to, że mój nos rośnie, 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 rośnie. Czuję po prostu, jak mi zaraz, że tak powiem, wybuchnie i nie mogę mówić wyraźnie. To jedno, a po drugie nie mogę mówić za długo, bo o, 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 powietrza mi brakuje. A po drugie ziewam, po trzecie czy czwarte, dziesiąte, gadam bez sensu i przez to mi też ślina szybciej w buzi się robi i po prostu ciężko mi się gada. A odnośnie y, Indii i Pakistanu, no to w Indiach się, czyli tak, jest wprowadzony niby stan wyjątkowy właśnie w Pendżabie, czyli tam, gdzie mojego męża rodzina mieszka, ale oni raczej tam nie wierzą, że wojna będzie. Tak spokojnie to przyjmują. W sensie, no, ja się chyba najbardziej przejęłam. No, ale tak na tej mojej grupie, tej polsko-indyjskiej, to dziewczyny mówiły, że no właśnie raczej nie oczekują jakiejś tam regularnej wojny, ale jednak przy tym, przy granicy yy, kobiety i dzieci tam wyjeżdżają do większych, dalszych miast, zostają tylko mężczyźni, co pilnują dobytku i tak dalej. Yy, żołnierze są, że tak powiem, zwoływani z urlopu. Policji przy, yy, właśnie w tych stanach przy granicy yy, prosi się o wzmożoną ostrożność i tak dalej, więc wiecie, takie napięte bardziej, ale na razie y, wszystko ok. No, dobra, żegnam się z wami, bo nawet serio nie mogę sobie mówić normalnie. Pa!